Czy wiedziałeś, że w Biblii jest anioł, który może dosłownie odebrać ci życie w nocy? I nie, nie mówię o legendzie czy przesądzie. Mówię o czymś, co jest zapisane w Piśmie Świętym i co naprawdę się wydarzyło. W tej chwili, gdy oglądasz ten film, miliony ludzi na całym świecie śpią całkowicie bezbronni, nie wiedząc, że istnieje anielska siła, która może ich odwiedzić podczas snu. A co najbardziej przerażające, ta sama siła zabiła sto osiemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy w jedną noc. Ale czekaj. Zanim pomyślisz, że przesadzam, pozwól mi zadać pytanie, które całkowicie zmieni twoją perspektywę na temat aniołów. Czy naprawdę wierzysz, że wszystkie anioły to słodkie i nieszkodliwe stworzenia, jak widzimy w filmach? Biblijna rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona i śmiem twierdzić, przerażająca niż sobie wyobrażasz. To, co dziś ci wyjawię, to nie tylko starożytna historia. To ostrzeżenie, które może uratować twoje życie duchowe, a nawet fizyczne. Ponieważ istnieje szczególny rodzaj anioła wspomniany w piśmie, który ma bardzo konkretną misję – wykonywać Boży sąd nad tymi, którzy buntują się przeciwko Bogu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób umiera we śnie bez medycznego wyjaśnienia? Dlaczego całe rodziny są znajdowane martwe rano, bez śladów przemocy czy choroby? A co jeśli powiem ci, że Biblia ma odpowiedzi na te pytania, których nauka nie potrafi wyjaśnić? Ale oto co mnie najbardziej martwi. Większość ludzi nie wie, jak się chronić przed tą anielską siłą. Żyją swoje życie, myśląc, że są bezpieczni, ale tak naprawdę chodzą po niebezpiecznym terytorium, nawet o tym nie wiedząc. Dziś pokażę ci dokładnie, jaki to anioł, jak działa, kiedy może zostać wysłany i co najważniejsze, jak możesz się przed nim chronić. Bo uwierz mi, gdy poznasz całą prawdę o tym aniele niszczycielu, nigdy więcej nie będziesz spał tak samo. I zanim pomyślisz, że to tylko dla bardzo religijnych osób, pozwól mi ci coś powiedzieć. Ten anioł nie rozróżnia między wierzącymi a niewierzącymi, gdy chodzi o wykonywanie pewnych bożych misji. Po prostu wypełnia rozkazy z góry. Więc powiedz mi jedno. Czy jesteś gotowy odkryć najbardziej przerażającą prawdę o świecie anielskim? Bo to, co wyjawię w kolejnych częściach tego filmu, może dosłownie zmienić twoje życie na zawsze. Jeśli zasubskrybowałeś kanał, bardzo dziękuję. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrób to teraz, ponieważ treści, które tu udostępniam, mogą przemienić twoje życie duchowe w sposób, jakiego nawet sobie nie wyobrażasz. Teraz przejdźmy do sedna. Anioł, który może odebrać ci życie w nocy, ma konkretne imię w Biblii, nazywany jest aniołem niszczycielem lub aniołem śmierci. I w przeciwieństwie do tego, co wielu myśli, nie jest on demonem ani siłą zła. Jest bezpośrednim sługą Boga, wysłanym do wykonywania konkretnych bożych sądów. Po raz pierwszy spotykamy tego anioła w piśmie podczas jednej z najbardziej dramatycznych historii Starego Testamentu, dziesiątej plagi egipskiej. Pamiętasz tę historię?
Faraon wielokrotnie odmawiał uwolnienia ludu Izraela, a Bóg postanowił zesłać ostatnią niszczycielską plagę. Ale oto szczegół, którego większość ludzi nie zauważa. Bóg nie zabił po prostu pierworodnych Egiptu pstryknięciem palców. Wysłał konkretnie anioła niszczyciela, aby wykonał to zadanie. A wiesz, co to oznacza? Oznacza to, że istnieje anielska istota, której funkcją jest wykonywanie wyroków śmierci, gdy Bóg rozkaże. Teraz możesz myśleć, ale to wydarzyło się tysiące lat temu, w starożytnym Egipcie. Co to ma wspólnego ze mną dzisiaj? I właśnie to pytanie mnie martwi, bo pokazuje, jak ludzie nie doceniają mocy i ciągłej aktywności tego anioła. Pozwól, że opowiem ci coś, co sprawi, że przemyślisz wszystko na nowo. Anioł zniszczenia nie przestał działać po Egipcie. Nadal był wysyłany z konkretnymi misjami przez całą historię biblijną. A co najważniejsze, nie ma nic w Piśmie Świętym, co wskazywałoby, że przestał działać w dzisiejszych czasach. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg nakazał Izraelitom pomazać odrzwia krwią baranka tamtej nocy w Egipcie? To nie był tylko symboliczny rytuał. To była dosłownie fizyczna ochrona przed aniołem zniszczenia. Krew służyła jako znak, aby anioł przeszedł obok tego domu. A oto prawda, która cię wstrząśnie. Jeśli krew zwykłego baranka mogła ochronić całą rodzinę przed działaniem tego potężnego anioła, wyobraź sobie moc ochrony, jaką mamy dziś przez krew Jezusa Chrystusa, doskonałego baranka Bożego. Ale poczekaj, bo historia staje się jeszcze bardziej intensywna. Czy wiedziałeś, że ten sam anioł był odpowiedzialny za jedną z największych klęsk militarnych kiedykolwiek odnotowanych w historii? Mówię o momencie, gdy król Sennacheryb z Asyrii oblegał Jerozolimę z armią stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy. Król Ezechiasz i lud Judy byli całkowicie otoczeni, bez nadziei na militarne zwycięstwo, ale coś niezwykłego wydarzyło się w nocy. Biblia zapisuje, że anioł pański wyszedł i poraził sto osiemdziesiąt pięć tysięcy asyryjskich żołnierzy. Gdy nastał świt, wszyscy byli martwi. Czy możesz sobie wyobrazić tę scenę? sto osiemdziesiąt pięć tysięcy wyszkolonych, uzbrojonych i przygotowanych do wojny żołnierzy wyeliminowanych w jedną noc przez jednego anioła. To nie jest science fiction ani mitologia. To jest zapisane w Piśmie Świętym jako fakt historyczny. A wiesz, co najbardziej mnie uderza w tej historii? Anioł nie potrzebował broni, nie potrzebował skomplikowanych strategii wojskowych, nie musiał nawet fizycznie pojawić się przed większością tych ludzi. Po prostu wypełnił boskie polecenie, a sto osiemdziesiąt pięć tysięcy istnień zostało zgaszonych natychmiast. Teraz powiedz mi, jeśli ten anioł ma moc wyeliminować prawie dwieście tysięcy żołnierzy w jedną noc, czy naprawdę myślisz, że zwykła osoba śpiąca bez ochrony w swoim łóżku byłaby bezpieczna, gdyby został wysłany z konkretną misją? Ale może myślisz, dobrze, ten anioł jest potężny, ale działa tylko wtedy, gdy Bóg mu każe, prawda? A Bóg nie kazałby mu mnie zaatakować, bo jestem dobrą osobą. I właśnie tu tkwi niebezpieczeństwo.
Bo ten tok rozumowania ujawnia bardzo powierzchowne zrozumienie tego, jak działa boska sprawiedliwość. Pozwól, że opowiem ci o innym biblijnym epizodzie, który otworzy ci oczy na przerażającą rzeczywistość. Znasz historię króla Dawida i spisu ludności, który zarządził w Izraelu? Na pierwszy rzut oka wydaje się to prosta historia, ale konsekwencje były druzgocące. Dawid postanowił policzyć lud Izraela. Coś, co Bóg konkretnie zabronił. A jaki był rezultat? Bóg zaoferował Dawidowi trzy opcje kary. Trzy lata głodu, trzy miesiące ucieczki przed wrogami lub trzy dni zarazy w kraju. Dawid wybrał zarazę, mówiąc, że woli wpaść w ręce Boga niż w ręce ludzi. A wiesz, kto został wysłany, aby wykonać tę zarazę? Dokładnie. Anioł zniszczenia. W zaledwie trzy dni siedemdziesiąt tysięcy ludzi zmarło w Izraelu. siedemdziesiąt tysięcy. I to nie byli źli ludzie czy przestępcy. To byli zwykli ludzie, całe rodziny, które zapłaciły cenę za błędną decyzję swojego króla. Oto przerażająca lekcja. Anioł zniszczenia nie dokonuje indywidualnych osądów moralnych. Po prostu wykonuje rozkazy. Kiedy Bóg zarządza sąd nad regionem, miastem, a nawet narodem, ten anioł wykonuje bez kwestionowania, bez robienia wyjątków opartych na indywidualnym charakterze ludzi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile razy we współczesnej historii byliśmy świadkami niewytłumaczalnych tragedii? Epidemie, które pojawiają się znikąd, klęski żywiołowe, które pustoszą całe regiony, nagłe zgony, których medycyna nie potrafi w pełni wyjaśnić. A co jeśli niektóre z tych sytuacji są wynikiem działania tego potężnego anioła? Ale oto coś jeszcze bardziej niepokojącego. Biblia uczy nas, że żyjemy w czasach ostatecznych, okresie, w którym boskie sądy będą się nasilać. Księga Apokalipsy jest pełna odniesień do aniołów wysyłanych, aby wykonać sądy na ziemi. I zgadnij, kto prawdopodobnie będzie wśród tych aniołów wykonawców. Teraz, zanim wpadniesz w panikę, pozwól mi cię uspokoić fundamentalną prawdą. Istnieje dostępna ochrona. Ale ta ochrona nie jest automatyczna i nie opiera się tylko na byciu dobrą osobą. Wymaga konkretnej wiedzy i konkretnych działań z naszej strony. Pamiętasz krew baranka, która chroniła Izraelitów w Egipcie? Ta krew musiała być nałożona na odrzwia. Nie wystarczyło mieć baranka, nie wystarczyło mieć krew. Trzeba było nałożyć krew we właściwym miejscu, we właściwy sposób, we właściwym czasie. Podobnie dziś mamy dostęp do krwi Jezusa Chrystusa, która jest nieskończenie potężniejsza niż krew jakiegokolwiek baranka. Ale ta krew musi być zastosowana w naszym życiu w konkretny sposób. Nie wystarczy tylko wiedzieć o Jezusie, czy nawet wierzyć, że istniał. I tu jest miejsce, gdzie wiele osób popełnia fatalny błąd. Myślą, że ponieważ urodziły się w chrześcijańskim kraju, albo ponieważ czasami chodzą do kościoła, Albo ponieważ są moralnie przyzwoitymi ludźmi, są automatycznie chronione. Ale duchowa ochrona tak nie działa. Anioł niszczyciel rozpoznaje tylko jedną rzecz. Znak boskiej ochrony prawidłowo zastosowany w życiu człowieka. A ten znak nie jest niewidzialny ani automatyczny. Musi być ustanowiony poprzez konkretne działania i prawdziwą relację z Bogiem. Czy wiedziałeś, że nawet król Dawid, który był nazywany mężem według serca Bożego, musiał konkretnie wstawiać się, aby anioł niszczyciel przestał zabijać jego lud? Nie zakładał, że jego pozycja czy relacja z Bogiem automatycznie go ochroni. Podjął konkretne działanie. Pytanie, które musisz sobie teraz zadać, brzmi, czy masz absolutną pewność, że posiadasz tę ochronę? Czy wiesz dokładnie, jak zastosować krew baranka w swoim współczesnym życiu? Bo jeśli nie masz pewności, to możesz spać bez ochrony każdej nocy, nawet nie zdając sobie sprawy z niebezpieczeństwa, jakie to stanowi. Teraz wyjawię ci coś, co może uratować twoje życie. Ale najpierw musisz zrozumieć kluczową różnicę między religijną wiedzą a prawdziwą duchową ochroną. Bo wiele osób, które uważają się za chronione, w rzeczywistości jest całkowicie bezbronnych. Pozwól, że opowiem ci o niepokojącym wzorcu, który odkryłem, studiując działania anioła niszczyciela w całej Biblii. W każdej sytuacji, gdy był posłany, zawsze byli ludzie, którzy myśleli, że są bezpieczni, ale zostali złapani całkowicie nieprzygotowani. W Egipcie na przykład z pewnością byli Egipcjanie, którzy byli dobrymi ludźmi, którzy dobrze traktowali swoich izraelskich niewolników, którzy może nawet potajemnie czcili Boga Izraela. Ale wiesz, co się z nimi stało? Jeśli nie mieli krwi baranka na swoich drzwiach, ich pierworodni zmarli razem ze wszystkimi innymi. To uczy nas przerażającej lekcji. Dobre intencje nie wystarczą. Sympatia dla sprawy Bożej nie wystarcza. Nawet wiara w Boga nie wystarcza. Liczy się posiadanie konkretnej ochrony zastosowanej w konkretny sposób, który Bóg określił. I tu sprawa staje się naprawdę poważna dla nas dzisiaj. Czy wiedziałeś, że Jezus Chrystus mówił konkretnie o przyszłym czasie, gdy będzie wielki ucisk na ziemi? Okres, gdy boskie sądy będą intensywnie wylewane na ludzkość. Wielu badaczy Biblii wierzy, że szybko zbliżamy się do tego okresu. A jeśli mają rację, to oznacza, że działalność anioła niszczyciela może wkrótce dramatycznie się nasilić. Ale oto dobra wiadomość. Jezus dał nam też konkretne instrukcje, jak się chronić podczas tych trudnych czasów. I te instrukcje nie są skomplikowane, ale są konkretne i muszą być dokładnie przestrzegane. Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to że duchowa ochrona zaczyna się od uznania, że jej potrzebujesz. Wiele osób żyje w zaprzeczeniu, myśląc, że tragedie zawsze przytrafiają się innym, nigdy im. Ale ta postawa zaprzeczenia może być dosłownie śmiertelna. Druga rzecz to to, że musisz nawiązać prawdziwą relację z Jezusem Chrystusem. Nie mówię o religii czy konkretnej denominacji. Mówię o prawdziwej osobistej relacji z tym, który przelał swoją krew dla naszej ochrony. Pamiętasz, jak krew baranka chroniła domy w Egipcie?
Jezus jest nazywany Barankiem Bożym właśnie z tego powodu. Jego krew przelana na krzyżu ma moc ochronić nas przed aniołem niszczycielem, ale tylko jeśli jest prawidłowo zastosowana w naszym życiu. A jak stosujesz krew Jezusa w swoim życiu? Po pierwsze, musisz uznać, że potrzebujesz tej ochrony. Po drugie, musisz wyznać swoje grzechy i szczerze żałować. Po trzecie, musisz przyjąć Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela i Pana swojego życia. Ale czekaj, bo to jeszcze nie wszystko. Ochrona to nie tylko jednorazowe wydarzenie, musi być utrzymywana poprzez życie w posłuszeństwie i społeczności z Bogiem. Ludzie, którzy byli chronieni w Egipcie, nie tylko raz nałożyli krew i potem zapomnieli. Nadal przestrzegali Bożych instrukcji. Czy wiedziałeś, że nawet po przyjęciu Jezusa można stracić tę ochronę poprzez uporczywy bunt i oddalenie się od Boga? Biblia jest pełna ostrzeżeń na ten temat. Nie wystarczy tylko odmówić modlitwę raz w życiu, a potem żyć, jakby Bóg nie istniał. Jeśli oglądasz ten film i subskrybujesz kanał, dziękuję za to. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz, bo będę dalej dzielić się prawdami, które mogą dosłownie uratować twoje duchowe życie. Pytanie, na które musisz teraz szczerze odpowiedzieć, brzmi: czy masz pewność, że krew Jezusa jest zastosowana w twoim życiu? Czy masz pewność, że żyjesz pod boską ochroną? Bo jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do tego, musisz natychmiast podjąć działanie. Teraz wyjawię ci konkretne znaki wskazujące, kiedy anioł niszczyciel może być posyłany do regionu lub sytuacji i jak możesz rozpoznać, czy jesteś w prawdziwym duchowym niebezpieczeństwie. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że anioł niszczyciel nigdy nie działa z kaprysu czy emocji. Zawsze jest posyłany w odpowiedzi na konkretne sytuacje, które wywołują sprawiedliwy gniew Boga. A poznanie tych sytuacji może dosłownie uratować twoje życie. W całej Biblii widzimy wyraźne wzorce, kiedy ten anioł jest posyłany. Po pierwsze, gdy jest uporczywy bunt przeciwko Bogu, szczególnie ze strony przywódców lub całych narodów. Po drugie, gdy jest systematyczny ucisk niewinnych i sprawiedliwych. Po trzecie, gdy jest celowe bluźnierstwo i bezpośrednie wyzwanie rzucone boskiej władzy. Teraz rozejrzyj się po dzisiejszym świecie. Widzisz, jak te wzorce się powtarzają? Światowi przywódcy otwarcie kwestionujący boskie zasady. Całe narody legalizujące praktyki, które Biblia wyraźnie potępia. Systematyczne prześladowanie chrześcijan w różnych częściach świata? Jeśli odpowiedziałeś tak na te pytania, to widzisz dokładnie te warunki, które historycznie poprzedzają posłanie anioła niszczyciela. I to powinno cię głęboko niepokoić, nie tylko ze względu na ciebie, ale na twoją rodzinę i społeczność. Ale jest coś jeszcze bardziej konkretnego. Biblia uczy nas, że w czasach ostatecznych, przed powrotem Jezusa, nastąpi dramatyczny wzrost aktywności anielskiej, włączając w to anioły sądu. Księga Apokalipsy szczegółowo opisuje, jak aniołowie będą posłani, aby wylać plagi i sądy na ziemię. I wiesz, co jest najbardziej przerażające?
Wiele z tych opisów w Apokalipsie brzmi dokładnie jak rzeczy, które widzimy dziejące się w dzisiejszym świecie. Plagi pojawiające się znikąd, intensywne klęski żywiołowe, konflikty, które wydają się nie mieć rozwiązania, niewytłumaczalne masowe zgony. Teraz możesz myśleć, ale jeśli te rzeczy są przepowiedziane, to nie ma nic, co mogę zrobić, żeby się chronić, prawda? Błąd. Biblia bardzo jasno mówi, że nawet podczas najgorszych sądów Bóg zawsze zachowuje tych, którzy są prawdziwie Jego. Pamiętasz historię Lota w Sodomie i Gomorze? Nawet gdy Bóg postanowił całkowicie zniszczyć te miasta z powodu ich zepsucia, posłał aniołów, aby wyprowadzili Lota i jego rodzinę przed zniszczeniem. Boska ochrona zadziałała nawet w środku najsurowszego sądu. I oto prawda, która może cię zszokować. Często, gdy anioł niszczyciel jest posyłany do regionu, nie zabija bez rozróżnienia. Ma konkretne instrukcje, kogo oszczędzić, a kogo nie. I te instrukcje są oparte na znaku duchowej ochrony, który ludzie noszą. Pamiętasz historię proroka Ezechiela? Bóg pokazał mu wizję, gdzie człowiek z kałamarzem przechodził przez miasto Jerozolimę, znacząc czoła tych, którzy wzdychali i jęczeli z powodu wszystkich obrzydliwości popełnianych w mieście. Po tym, jak ci ludzie zostali oznaczeni, inni aniołowie zostali posłani, aby zniszczyć miasto, ale z konkretną instrukcją: nie dotykajcie nikogo, kto ma znak na czole. Widzisz ten wzorzec? Nawet w środku najsurowszego sądu jest ochrona dla tych, którzy mają właściwy znak. Kluczowe pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi: czy masz ten znak ochrony? I jak możesz być pewien, że go masz? Bo nie wystarczy tylko założyć, że jesteś chroniony. Musisz mieć absolutną pewność. Znak ochrony w czasach biblijnych był dosłowny i widoczny. Dziś jest duchowy, ale nie mniej realny. Jest ustanowiony poprzez prawdziwą relację z Jezusem Chrystusem i utrzymywany poprzez życie w posłuszeństwie i społeczności z Bogiem. Ale oto co mnie martwi. Wiele osób myśli, że ma ten znak, gdy w rzeczywistości go nie ma. Mylą religijną wiedzę z prawdziwą duchową ochroną. Mylą rodzinną tradycję z osobistą relacją z Bogiem. I skutek może być druzgocący, bo kiedy anioł niszczyciel przyjdzie, nie będzie pytał o twoją przynależność religijną, o to, ile razy byłeś w kościele, ani o to, ilu dobrych ludzi znasz. Będzie szukał tylko jednego, prawdziwego znaku boskiej ochrony. Dotarliśmy do najważniejszego momentu tego filmu. Teraz nauczę cię dokładnie, jak zapewnić sobie boską ochronę przed aniołem niszczycielem i jak utrzymać tę ochronę aktywną w swoim życiu każdego dnia. Po pierwsze, musisz zrozumieć, że duchowa ochrona nie jest abstrakcyjnym czy filozoficznym pojęciem. To coś bardzo realnego i praktycznego, z konkretnymi krokami, które trzeba wykonać. I te kroki nie są skomplikowane, ale są absolutnie niezbędne. Pierwszy krok to uznanie. Musisz szczerze uznać, że jesteś w duchowym niebezpieczeństwie bez boskiej ochrony. Wielu ludzi zawodzi już na tym pierwszym kroku.
Bo ich duma nie pozwala im przyznać się do swojej bezbronności. Ale to przyznanie jest absolutnie kluczowe. Drugi krok to prawdziwa skrucha. To znaczy więcej niż tylko czuć się źle z powodu złych rzeczy, które zrobiłeś. To oznacza prawdziwą przemianę umysłu i serca, świadomą decyzję odwrócenia się od grzechu i zwrócenia się ku Bogu. Trzeci krok to przyjęcie Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Zbawiciela. To nie jest tylko intelektualna czy emocjonalna decyzja. To zobowiązanie na całe życie, całkowite oddanie swojego życia pod opiekę i panowanie Jezusa. Ale tutaj jest miejsce, gdzie wielu ludzi się zatrzymuje. I to jest fatalny błąd. Myślą, że odmówienie modlitwy przyjęcia raz w życiu wystarczy, by zapewnić wieczną ochronę. Ale duchowa ochrona wymaga ciągłego podtrzymywania. Czwarty krok to ustanowienie życia w codziennej wspólnocie z Bogiem poprzez modlitwę i czytanie Biblii. To nie jest opcjonalne ani sugerowane. To absolutnie niezbędne do utrzymania aktywnej ochrony w twoim życiu. Piąty krok to życie w posłuszeństwie Bożym przykazaniom. To nie znaczy, że musisz być doskonały, ale znaczy, że musisz szczerze starać się żyć zgodnie z boskimi zasadami. Szósty krok to pozostawanie we wspólnocie z innymi prawdziwymi chrześcijanami. Biblia jasno mówi, że nie powinniśmy opuszczać naszego zgromadzenia, szczególnie gdy widzimy, że dzień sądu się zbliża. Teraz dam Ci kilka konkretnych, praktycznych wskazówek, które możesz wprowadzić natychmiast. Po pierwsze, módl się codziennie o ochronę krwi Jezusa nad Tobą i Twoją rodziną. Bądź konkretny w tej modlitwie. Proś o ochronę przed wszystkimi mocami ciemności, włączając anioły sądu. Po drugie, czytaj swoją Biblię codziennie, szczególnie psalmy, które są pełne modlitw o ochronę. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy na przykład jest znany jako Psalm ochrony i zawiera konkretne obietnice o anielskiej ochronie. Po trzecie, utrzymuj swój dom duchowo czysty. Usuń wszelkie przedmioty, które mogą mieć związek z okultyzmem, bałwochwalstwem czy duchowymi praktykami sprzecznymi z chrześcijaństwem. Te przedmioty mogą służyć jako punkty wejścia dla negatywnych sił duchowych. Po czwarte, pość i módl się regularnie, szczególnie gdy czujesz, że jest zwiększone duchowe napięcie w twoim regionie czy na świecie. Post połączony z modlitwą to jedna z najpotężniejszych duchowych broni, jakie mamy. Po piąte, bądź hojny dla potrzebujących i zachowaj współczujące serce. Biblia uczy, że nasza postawa wobec biednych i potrzebujących bezpośrednio wpływa na to, jak Bóg nas traktuje. Ale oto coś kluczowego, co musisz zrozumieć. Nawet ze wszystkimi tymi praktykami wciąż musisz być czujny i rozpoznawać znaki czasów. Jeśli zauważysz, że twój region jest duchowo sądzony, może być konieczne podjęcie także fizycznych działań, jak Lot zrobił, gdy opuścił Sodomę. I wreszcie dziel się tą wiedzą z innymi. Jednym z najskuteczniejszych sposobów utrzymania własnej ochrony jest pomaganie innym w znalezieniu ich ochrony.
Gdy stajesz się narzędziem zbawienia w życiu innych, wzmacniasz swoją własną duchową pozycję. Pamiętaj, anioł niszczyciel jest prawdziwy, jest potężny i wciąż działa dzisiaj. Ale boska ochrona też jest prawdziwa, jest potężna i jest dostępna dla ciebie właśnie teraz. Wybór należy do ciebie. Jeśli ten film ci pomógł, proszę zasubskrybuj kanał i udostępnij go innym, którzy potrzebują usłyszeć tę wiadomość. Bo w czasach takich jak te, duchowa wiedza może dosłownie być różnicą między życiem a śmiercią. Niech Bóg cię błogosławi i chroni i niech krew Jezusa Chrystusa będzie twoim pokryciem i ochroną przez wszystkie dni twojego życia. Do zobaczenia w następnym filmie.